Witajcie kochani, nazywam się Adam Partes. Mamy taką wierną kibickę naszą prawie od roku. Zawsze przychodzi w piątki tutaj obładowana zakupami i słucha, o czym mówimy. Już będzie koło roku. Słucha, potem ogląda w internecie i komentuje. Taki nasz komentator później zdaje nam relację. Pani dobrze powiedziała, pan dzisiaj dobrze powiedział. A ostatnio do mnie powiedziała, a pan już za dużo mówi o tym zbawieniu. O zbawieniu. Kochani, a o czym mam mówić? Jak nie o zbawieniu? Bo zbawienie jest za darmo. Wiecie, można pić te piwko zimne, smaczne, jeść smaczny posiłek, jeść smaczne lody, bujać się z boku na bok, słuchać pięknych melodii, ale wiecie, bez Jezusa to jest, za przeproszeniem, gówno warte. Gówno warte, czyli nic nie warte. Nic. Bez Jezusa to nie ma żadnego znaczenia, kochani. Żadnego. Żadnego. Żaden smak piwka, żaden smak jakiejkolwiek pizzy, jakiegokolwiek loda nie ma żadnego znaczenia przy zbawieniu, bo zbawienie jest za darmo, zbawienie jest za darmo. Chce pan być zbawiony? Jeszcze dziś może pan być zbawiony. Jeszcze dziś może pan być zbawiony. Nie. Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do mego Ojca, jak tylko przeze mnie. To religie zakłamały tą prawdę, tą jedyną drogę, jaką jest Jezus. Każą wam modlić się, biegać do kościoła, jakieś święta uprawiać. To nie ma żadnego znaczenia. Te wszystkie uczynki prawa w oczach Boga są jak brudna, splugawiona szmata. Tak jest napisane w Biblii. To jest nic nie warte. Nic nie warte. Każdy człowiek musi uznać Jezusa, ofiarę za stuprocentową i wystarczającą. Bo to się wykonało w stu procentach. Nic do tego nie dodasz. Żadną modlitwą, żadnym chodzeniem do kościoła, żadnymi uczynkami. To jest wszystko martwe. Jezusa nie obejdziesz. Jezusa nie obejdziesz. Nie ma takiej opcji. Żadną wpłatą na fundację, żadnymi dobrymi uczynkami. Nic nie zrobisz.
Musisz narodzić się na nowo z Bożego Ducha, każdy człowiek. Narodzić się na nowo, uznać Jezusa, ofiarę za stuprocentową wystarczającą, uwierzyć, że umarł za wszystkie twoje grzechy, błędy i zmartwychwstał w ciele. I uznać swoim Panem na resztę życia. I będziesz zbawiony. Wystarczy, że odwrócisz się od swoich grzechów, spokutujesz, czyli. Wyciągnij rękę do Jezusa, bo On wyciągnął do ciebie już dwa tysiące lat temu i czeka. Nie daj się omotać w żadną religię. Religia cię oddala. Do jakichś świętych każe ci się modlić. Do jakichś pośredników. Nie ma żadnych pośredników. Jezus jest jedyną drogą, prawdą i życiem. Zrozumcie to, kochani. Tylko Jezus. Ja byłem trzydzieści parę lat alkoholikiem, hazardzistą, obłudnikiem, szydercą. Wiecie, dwa lata temu jeszcze tu siedziałbym i pił piwko. A teraz stoję tutaj przed wami i mówię, że zbawienie jest za darmo, z łaski, przez wiarę. To jest ta niezasłużona Boża przychylność dla każdego człowieka. Tylko tak, przez wiarę. To jest łaska, Boża łaska. W Jezusie Chrystusie to było ostatnie słowo Boga dla każdego człowieka tu na ziemi. Obudźcie się, kochani, z tego letargu. Oddajcie życie Jezusowi. Niech Jezus panuje w waszym życiu. A nie lęki, jakieś obawy. Dzisiaj zagłuszacie alkoholem, dobrą muzyką. A w poniedziałek znowu te same lęki, obawy. Co będzie ze mną, co będzie z pracą, czy będzie wojna, co z tym Putinem. A jakie to ma znaczenie? Oddaj życie Jezusowi, a się przekonasz, to nie ma żadnego znaczenia. Jak Jezus będzie panował w twoim życiu, nie będziesz miała żadnej depresji, nie będzie panować depresja, lęki, choroby, bo panuje Jezus. Kochani, ja byłem lękliwym człowiekiem. Ja bym w życiu to nie stał i nie głosił Ewangelii jeszcze dwa lata temu. Gdyby ktoś mi powiedział, że wyjdę, to będę głosił. Za Chiny Ludowe narobiłbym w majty. Zobaczcie, ustanowiłem Jezusa swoim Panem. On panuje w moim życiu. Ja już niczego się nie boję, bo nie mam czego się bać. Jestem zbawiony. Z łaski przez wiarę. Chlałem, byłem hazardzistą, obłudnikiem, szydercą. Nic dobrego w życiu nie zrobiłem, a ja wam mówię, że jestem zbawiony, bo uwierzyłem. To wystarczy. Uwierzyć w zastępczą ofiarę Jezusa. Jeszcze dziś możecie być zbawieni, kochani. Wyciągnijcie rękę do Jezusa. Nawet jak wypijesz te parę piwek czy parę drinków, wróć do domu, przypomnij sobie rano, co ten gość tam mówił na rynku, że zbawienie jest za darmo, z łaski przez wiarę, o co chodzi. I zawołaj do Jezusa własnymi słowami. Powiedz, że Jezus, chcę być Twój. Nie chcę już tak dalej żyć. Nie chcę mieć tych nałogów, tej depresji, tych lęków. A Jezus cię z tego wyciągnie.
Jeszcze dziś. Tylko podejdź do tego z wiarą, a będziesz zbawiony, uwolniony, uzdrowiony i szczęśliwy. Zbawiony za darmo, z łaski przez wiarę. Nawet złotówki to nie kosztuje, nawet dziesięciu groszy. A za piwko musisz zabulić. A jutro kacyk, główka boli. Aha. Zastanówcie się, kochani. Życzę dobrych przemyśleń przy tym piwku. Amen.